Cześć, witajcie z tej strony Getsuu, witam was na drugim kanale i zaczynamy nową serię z Baba Is You, niby sezon drugi, niby nie, dlatego że ogramy w niej sobie po pierwsze dodatek New Adventures, to jest level pack, a potem muzeum, w takiej dokładnie kolejności, dlatego że wolałbym najpierw zrobić nowe poziomy, a muzeum z tego co słyszałem to są poziomy z Baba Is You, ale lekko pozmieniane, takie, które tam powiedzmy odpadły, takie odrzuty, więc bierzemy się za New Adventures. Tutaj zdążyłem zrobić samouczek, który właściwie polega tylko na tym, żeby wyjść z domku, bo baba śpi. Fajnie to zostało wprowadzone, że Keke musi obudzić babę, ona sobie tam śpi, baba's house i wtedy zaczyna się nowa przygoda. Ja też jak przypominam sobie te wszystkie poziomy typu, nie wiem, kolejka, że tam nie mogli się dostać do czegoś, czy jakieś inne rzeczy, to no aż mi się ciepło na serduszku robi i mam nadzieję, że te poziomy mnie zaskoczą. Kto to jest? Pierwszy poziom. Na czym to będzie polegać? Jakieś oczy się pojawiły! Buba! Nowa buba! Ej! I strzałki na mnie pokazują. To znaczy jestem nową bubą? Jak ona się nazywa? Powinna być gdzieś nazwa. I is defeat, nie mogę w oko wejść, oczy się patrzą. A to jest it po prostu. Tak, to jest it is you. It is you, tutaj się nawet widać. I deszcz jeszcze pada na ekranie, ale fajne te nowe poziomy. Zupełnie też nowa muzyka. Trochę mi to przypomina te poziomy kosmiczne, ale połączone z tymi pierwszymi wodnymi. Mamy też zboże. No dobra, czyli oczy się na mnie patrzą. Nie, oczy kiedy patrzą się na strzałkę, to się poruszają. A jeśli mnie zobaczą, to we mnie wejdą i mnie zmiażdżą po prostu sobą. Okej, czyli nie mogę tutaj tak łatwo przejść. Muszę wykombinować arrow follow it, czyli za mną idą, a mogę wypchnąć na przykład push albo coś takiego, albo it follow arrow, albo I follow arrow. Może coś takiego powinienem bardziej zrobić, żeby odwrócić uwagę oczu i żeby patrzyły się na przykład na strzałki. Czy to wyjdzie? Tak, to wyjdzie. Oj. Czyli mogę... Aha, to oko już nie wyjdzie, bo no to się patrzy w bok, czyli tam gdzie ja jestem. Muszę pomyśleć co z resztą, ale to jest dobry trop, to jest dobry trop. Czy mogę tam coś wypchnąć średnio? I po co te strzałki są? Że one się na mnie patrzą. Może to miało mi po prostu mechanikę follow jakoś przybliżyć, bo to jest zupełnie nowe. I nie sądziłem, że aż tak z grubej pery wejdziemy w te poziomy. A że w pewnym momencie się zmienia na przykład, żeby followowało mnie. Albo po prostu raz odwrócić i potem drugi raz odwrócić, jakoś tutaj. Dałoby się, bo oczy już tak zastygają, że patrzą się w bok. Jakbym zrobił it follow arrow, to co wtedy? Zawsze będę zwrócony w tamtą stronę i niezależnie co zrobię. A może jeszcze inaczej, trzeba by było strzałkę przesunąć, albo it. Wiem, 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 co trzeba chyba zrobić. To it jest nie bez powodu. Trzeba na przykład odwrócić te wszystkie oczy, żeby patrzyły w dół. A mogą to zrobić w momencie, kiedy dam I follow it i ja będę na dole. I potem to wyłączę. Chociaż nie, nie wszędzie to działa, bo tam na początku jest problem. To może jak w górę będą się patrzeć? Można jeszcze zrobić arrow is you. Tak teraz sobie myślę.
I chyba to też będzie jedno z kluczowych do rozwiązania rzeczy. To od początku. I follow arrow, ok. Niech będzie arrow is you. Jeśli tu wejdę, nawet jedną strzałeczką. A może jeszcze przeniosę po prostu sobie to. Jest opcja, żeby to przenieść? Dobra. I teraz, żeby wszystko się w górę na przykład popatrzyło albo coś takiego. Tylko tutaj to follow zniszczyłem. To follow miałem tego nie niszczyć. I powinienem właśnie jakoś tylko odwrócić dobrze oko, jeśli uda mi się to zrobić. Na przykład ustawić sobie strzałeczkę u góry. O, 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 o. Ale mroczna muzyczka. Na przykład tutaj. To będzie I follow arrow. Ale dalej się patrzą w bok, nie? Wiecie co, ja sobie to zresetuję i mam inny pomysł, bo ja wykorzystałem strzałeczki od razu, a może fajnie by było zrobić w ten sposób, że tutaj wykorzystam te strzałeczki, żeby były tak w jednym zwartym szeregu i na przykład popchnę do góry, bo mam problem z tym, żeby potem arrow is you gdzieś u góry zmienić, żeby te oczy się wszystkie na mnie patrzyły. Tutaj w górę właśnie jakoś. Boję się, że to będzie droga bez powrotu. I follow it. O właśnie, jakoś tak, będą za mną chodziły. I teraz na przykład arrow is you. Wszystko się patrzy w górę. Dobrze by było zostawić jakąś strzałkę tam na przykład, a resztę sobie wziąć. O to mi chodzi tutaj. Na przykład tutaj, właśnie ten kącik jest nie bez powodu, ja to czuję. O, nawet możemy się fajnie kursorem tutaj zmieniać. Więc it, arrow is you. Ok, i wezmę sobie follow arrow, żeby było. Follow arrow. No i w sumie to jest chyba już załatwione. Zrobiłem dwie strzałki, czy trzy strzałki są w różnych miejscach, ale oczy się akurat tak rozłożyły, że mogę przejść swobodnie. Dobra. Albo nie. Jeszcze jedno oko. <laughs> Czyli tamto musi patrzeć w prawo. A nie mogę po prostu od drugiej strony? No nie, nie puści mnie. Ale blisko byłem. Musimy wykombinować w ten sposób, żeby jeszcze jakaś strzałka była bardziej na prawo chyba. Żeby to jedno oko tam przy fladze było chętne na prawą strzałkę. Mam pomysł. Może jedną tutaj zablokuję. Specjalnie chyba zostawili, tak patrząc na to, jak się projektuje poziomy, zostawili takie miejsce. Oho, mam chyba. Dobra, teraz się będzie patrzeć na strzałkę najbliższą, a tamto górne oko nie. Tak, chyba się wszystko zgadza. Mam. Udało się. Pierwszy poziom i naprawdę zaskoczył. Raz, że spędziłem tutaj ile? No tak z 10 minut. No i musiałem trochę pomyśleć, ale podobają mi się nowe mechaniki, to za to będziemy mieli jakiś musical. Nie wiem, czy wam to mówiłem, ale też kupiłem sobie Baba Is You na telefon tam z pół roku temu, przechodziłem te poziomy, które już dawno przechodziłem.
Co? Na instrumentach wszyscy grają? Co jest? Ale muzyka! Drum play, hit hi-hat play, box play, saxophone play, piano też gra. I tu jest keke, me i krab sobie gra i tam, nie wiem, jakieś nowe stworzonka. Jeszcze tego zielonego nie znam, to jest... Jest tutaj gdzieś nazwa? Nie ma. Nazwy obiektów. Krab gra na bębnie, tu są jakieś inne zwierzątka. I co mam tu zrobić? Możliwe, że to jest jakiś dodatkowy poziom, który nam pozwoli się dostać do tych pytajników na dole, bo ja już znam tę grę, bo coś za prosty był. Pewnie trzeba jakoś tutaj coś porobić. Aha, i CD, literki różne przechodzą. Pewnie z literek trzeba coś ułożyć, na przykład tile is level albo coś takiego. Piano play, a żeby nie grało nic? Będzie cicho kompletnie. Zniszczę całą orkiestrę. <laughs> Play. Czyli jeszcze jest mechanika play, która gra o poszczególne literki, nie? Text on belt is not push. A tu mogę się dostać? Nie mogę. Chociaż mogę. Siema koledzy, nowi koledzy. Nie widzę tutaj nigdzie level is flag czy czegoś takiego, więc na razie może odpuszczam. Możliwe, że z literek trzeba będzie coś robić, ale oj, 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 co ja zrobiłem? Możliwe, że się o tym później kapnę. Wydaje mi się, że powinniśmy robić dalsze poziomy i tym razem mamy stopę? Stopa, jabłko i kamień. To może trójkę zrobię. <laughs> Jakie dziwne połączenia w ogóle. Co ma stopa z kamieniem i z jabłkiem? Ale wcześniej były jakieś takie kombinacje, że były te kostki na przykład jako levele, literki. Jestem Fofo! Kolejny bubek, ale szybko te bubki przychodzą i tak samo na dole jest Gigi. Jest Gigi, Fofo, już trzech nowych ludków i jeszcze jest It. Poznaliśmy. Ej, to jest multiplayer! Gigi is you 2. Można z kimś chyba w to grać. No dobra, czyli chodzę Fofo i Gigi. Tak? I Fofo musi na przykład, a nie może wchodzić w kamień. Aha, albo nie. Możesz chodzić po wodzie, nie możesz. Po lawie nie możesz. To wygląda tak, jakbym miał się poświęcić na przykład. Gigi popchnie swoje rzeczy i umrze. To było smutne. No z takich oczywistych rzeczy, które mi się nasuwają, to rock is push tutaj, nie? Ale tam water is sink to też można napisami niszczyć, żeby się dostać do Keke. Rock is push. Jeśli będę mógł pushować, to będę mógł na przykład też tutaj, nie tutaj. Lepiej tam, że gdzie jest sink, żeby zasnęło, zasysnęło właśnie i dostanę się do większej liczby kamieni i wtedy co? Mogę przepchać to po prostu na drugą stronę. Aha, i będzie na przykład to służyło do tego, żeby dostać się do Keke. Tylko wtedy już nie wezmę na przykład napisu rock tam od góry, żeby też go użyć i tam, żeby go zasysnęło. Ja mogę się tu dostać i też poświęcić samego siebie. Gigi niestety umarł, ale się poświęcił. Zobaczymy, czy to jest dobre rozwiązanie, czy tu musi być dwójka graczy. Dobra, do Keke mogę się dostać i muszę być Keke is you. Aha, tylko że tu się nie dostanę. Chyba że rock is push usunąć i po skałach wejść. Można tak zrobić? Czy też mnie lawa zassie? Też mnie zassie. To też nie jest rozwiązanie. Muszę zrobić Keke is you.
Ale mi się to sterowanie na dwóch graczy myli trochę. WASD, a tu na strzałkach. Chodziłem tak i tak czasami sobie w babie. A gdyby właśnie nie poświęcać i czy mi posłuży coś tutaj, jeśli wezmę sobie pusha, wykorzystam na przykład. Wtedy z tą skałą nic nie zrobię. A może Rock is Keke? Też może być Rock is Keke. I to będzie ten ostatni? Tylko co ja mam z tym zrobić? Jeszcze tego nie przepchnę, chyba że Gigi to przepchnie. Ej, no może? Może? Keke is you 2. Dobra, zrobiłem, udało się, faktycznie. Poświęcił się, tym razem Fofo się poświęcił. Dla Gigi. <laughs> Mnie się zawsze podoba Baba is You to, że te poziomy są jakimiś osobnymi historyjkami. Widać, że autor coś tu miał zawsze na myśli. Tym razem mamy 3D. Boję się. Baba is 3D? Zobaczmy to. <laughs> Jakim cudem jest to 3... Wiem, o co chodzi, to jest od pierwszej osoby! To jest jak Wolfenstein! Ale kurczę, się bawią w tych poziomach, to może być lepsze niż podstawka, szczerze. I wypchnąłem to. Muszę grać w pierwszej osobie, tutaj jest ogień, więc się walnę. Jeśli pójdę tutaj, mogę też zapamiętać sobie mapkę 2D. Ale super! Co oni wykombinowali tutaj? Dobra, zobaczę sobie chyba najpierw całość, żeby wiedzieć, co ja mam tu zrobić, czego mam szukać. 3D. Ja się zastanawiałem, o co tu chodzi, myślałem, że będzie rysunek baby w 3D albo takie rzeczy. A zobaczcie, że flag i stop. Najpierw trzeba odblokować flagę, żeby nas nie zatrzymywała, a potem do tej flagi dojść. Więc tak, pchamy tutaj, potem prawo, prawo, lewo. Nie wiem, czy to zapamiętam. Prawo i tam prost. Dobra, jakoś to ogarnę. Może też na pamięć bardziej to zrobić. Mam tutaj przed sobą, więc teraz prawo. Oj, coś się nie zgadza. A, nie, zgadza się, po prostu widzę ten ogień, nie powinienem tam iść, tylko jakoś zakręcić jeszcze. No, tutaj. Lewo. Lewo. Dobra. Tutaj jakoś chyba prawo się szło i muszę iść do flagi stop. Czekajcie, bo tu się zakręciłem. Tam jest napis, jest napis. Tutaj. Muszę przepchać ten is. Zawrócić. I tutaj znaleźć gdzieś tego flaga. O, tu jest ogień. Jakoś po tej stronie był, coś kojarzę. Jest, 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 udało się. Jakie fajne te poziomy są, naprawdę, coś zupełnie jeszcze innego. Mnie zastanawia, czy to jakaś społeczność robiła ten level pack, czy to dalej twórca, bo to jest na zupełnie innym poziomie przekmin różnych. Znowu jakiś prosty labirynt. Czemu są wszędzie stopy? Ojeju. 3D is you. Nie, to nie ma sensu. 3D is win. Nie no, baba is 3D. Ale ciekawe, że 3D działa jak U. Że wyłączam U, ale dalej jestem tutaj. I co mam tu zrobić? Maze to jest tile and food i stop. To mnie stopuje.
Aha, kiedy te rzeczy równocześnie są. A tu mam isa jakiegoś. A jeśli sobie zrobię 3D, to co to zmieni? Trochę to jest schizowe, powiedziałbym, też równocześnie. Jeśli tutaj wejdę, to co? Co dalej? Aha, bo tu jest tile od boku tak trochę, chyba. Szkoda tylko, że ten 3D jest trochę taki nieczytelny i można się w tym pogubić, nawet jakiejś choroby lokomocyjnej dostać, jak widzimy tyle różnych stóp ruszających się obiektów i próbujemy coś tu zrobić, nie? Chyba mam to przejść po prostu i tam wepchnąć ten is. Próbuję tak zrobić, bo tu będzie jakaś końcówka. Jeśli się przejdę, dojdę... O właśnie. I co dalej? Co dalej? Halo? Mam tę stopę. A może ja to wepchnąłem niepotrzebnie? Wepchnąłem to? Wepchnąłem to. To nie ma to jak prosty labirynt. Być może to jest jedna z tych ciekawszych mechanik, ale które nie mają jakiegoś fajnego fajnego sposobu wykorzystania. Dobra, wypychamy is i teraz musimy się dostać do 3D. Znaczy musimy wypchać sobie U zamiast 3D. Chyba tak to trzeba zrobić. O! Dobra, no to teraz wystarczy chyba Baba is win i mamy wygrane. Jej. <laughs> Nie było aż takie trudne, raczej te poziomy są takie, mam wrażenie, łatwiejsze, ale bardziej mają nowe mechaniki. Chyba że kolorki oznaczają poziom trudności, bo tu mam na przykład różowy. Zobaczmy, co oznacza różowy. Szósteczka różowa, kolorowe cave'y, jaskinie. Wow. Czyli dlatego było różowe. I klejnocik się jakiś świeci, fungi is defeat, nie mogę wchodzić w grzyby. Gem is red and orange, a jak będzie niczym, to będzie standardowym fioletowkiem, takim różowkiem chyba. Mogę też kolory odejmować temu. Są różne kolory, cyan. A nie mogę zrobić gem is you albo coś takiego? Najprędzej chyba, nie? Nasuwa się, żeby zrobić gem is you i się nim poruszać. I wtedy wypchnąć sobie wina. Tylko jak go wypchnąć? Może kolejka jest tutaj wymagana, ale muzyczka słodka sobie tam przypierduje, tak słyszę. W babowym stylu. Ja dużo też słuchałem muzyki z baby, sobie gdzieś nawet w jakichś filmikach zamieszczałem. Dalej nostalgia jest, wam powiem. Nie wiem, co zrobić z tym gemem. A może trzeba dopasować kolorkami, muszę na inne warunki popatrzeć. Fungi is defeat, cliff is cliff is stop. Cliff is gem, cliff is gem można zrobić. A nie, cliff is cliff tam jest. Bez sensu. Ale mogę zrobić coś innego, dosyć śmiesznego, bo jest cliff, nie? Czyli te wszystkie odgradzające nas rzeczy. I mogę zrobić, że cliff będzie czerwony. Tadam, zmieniłem poziom i można sobie dać na jakieś inne różne kolory. Coś z tymi endami trzeba zrobić, na przykład baba is gem and you albo coś takiego. O, rusza się. <laughs> Można się bawić tym poziomem. Baba is you and gem albo and red.
<laughs> Czerwona baba! I różne kolorki, to jest zabawa kolorkami w tym poziomie. And orange, and yellow. I się świecę na trzy różne kolory. Białego teraz nagle nie ma. Tum, tum, baba is you and gem. No. Aha, nie, to powinno być gem and baba is you. Zawsze zapominam, jaka to jest kolejność tych warunków. Tylko co mają do tego kolorki? Czy kolorki mają znaczenie, czy to jest tylko takie, żeby nam pokazać, że coś takiego jest i tyle? Wiem chyba, co trzeba zrobić. Mam super pomysł. Baba is you zrobię tutaj. Te wszystkie endy tam połączymy i zrobimy end coś tam, end coś tam, and win. Tylko muszę to od nowa chyba zrobić. Czyli na przykład pink sobie usunę i na końcu będzie end. Sobie tak przepchamy. And cyan. Wykorzystamy to, że jest tyle różnych kolorków i tyle różnych warunków, żeby tam po prostu dopchać tego wina i tyle. I to może wyjść wtedy. To chyba na tym miał polegać poziom, bo nie bez powodu nam to dali. I na przykład bym teraz zrobił baba is win, znaczy czekajcie, gem is win wtedy będzie. Gem is and win. A ja będę gem is you. Mogę zrobić gem is you? Oj, mogę mieć problem. Bo możliwe, że musiałem to zrobić na początku. Gem and baba is you. Teraz na przykład przepcham tego wina. Podejdę też sobie babą, ok. Jak przepchałem, to teraz zrobić gem is yellow and coś tam and win. Aha, i muszę znowu być gemem. Ups. Ale nie, czekajcie, ja za daleko myślę. Przecież tutaj jest is. A ja z tamtego chciałem skorzystać, to zepsułem to sobie chyba. Ja tu widzę jeszcze parę rozwiązań, żeby nie było, że ja tak nie utykam super tutaj, tylko po prostu myślę, które rozwiązanie byłoby najlepsze. Bo być może jest tak, że trzeba tutaj tylko wepchać ten win w ten sposób i na przykład tylko babę dopchać, a nie, baby nie dopcham, bo braknie mi zawsze chyba. Gem is you and coś tam, and coś tam, nie? To tam, nie no, zepsułem. To jest tak proste, tyle różnych rozwiązań, ale ciągle mi coś nie działa. Niepotrzebnie zamieniałem sobie chyba na gem tamto drugie. Wtedy bym już wygrał, jeśli byłoby gem is win, ale bo nie wiem, czy mogę zrobić baba is win. Mózg mi trochę paruje, bo mam wrażenie, że czegoś nie widzę wśród tych wszystkich moich opcji, które próbuję. Ale jestem bardzo blisko. Gem is you, o może coś takiego? Boże, to było takie łatwe, żeby wypchnąć babą. Baba wtedy już nie jest mną, ale jestem wciąż gemem, który jest winem, więc wygrywam. To może zobaczmy jakiś poziom dodatkowy, ta stopa, czy jest zachęcająca? <laughs> To może kamyczek po kolei. Znajome ziemię, czy tam rodzinne. Aha, to są inne poziomy dalsze. Stopa też? Tak, dobra, tego jest sporo, halloweenowe jakieś poziomy, dlatego może stopa. To siódemkę, zobaczmy, Baba Twins, bliźniaki baby. Aha, że chodzę równocześnie dwiema. Aha, nie, muszę uważać, ale znowu 3D, znowu mechanika 3D będzie. Tylko, która baba ma 3D? Czy mogę sobie wybrać dwie kamery?
Nie widzę, żebym miał wybór. Ale to jest... Chociaż byłem na górze, wydawało mi się, że tabliczkę widziałem. Tutaj mnie odpycha. A ja muszę się dostać tak, zrobić się, zablokować albo coś, żeby potem dojść do flagi. Aha, bo baba is you, ale drugą wciąż jestem. To może muszę dojść do tabliczki, coś przeczytać. Dobrze wiedzieć. Idź w dół, żeby zmieniać postacie, które kontrolujemy. Dobra, czyli to jest jedna baba, to jest druga baba. W dół po prostu strzałką muszę kliknąć. Ojeju, ale wykombinowali. To co muszę zrobić? Wolę to zobaczyć na widoku najpierw 2D niż na ślepo chodzić w 3D, bo mdłości trochę dostaję. Jedna baba musi być zablokowana, baba is float, wtedy będzie latać, ale potem musi przestać latać. Czy będziemy mogli usnąć? Tak. Dobra, to zrobimy w ten sposób, czyli którą jestem? To jest ta górna. To ja faktycznie muszę górną sterować, wyjść, baba is float zrobić. To może właśnie tutaj przepchnę baba is float. Okej. Wtedy latam i mogę przez mur? Przez mur nie mogę przelecieć. Ej. O, ale widać też obiekty, które się tak spłaszczyły, jak latam. Tylko mur widocznie też lata, więc muszę przełączyć się na drugą babę. I teraz mogę przelecieć w to miejsce do flagi, zmienić się na tamtą babę i usunąć napis, żeby jednak nie latała, wtedy będę na fladze. Dokładnie tak się stało. Jeśli nie czajcie, o co chodziło, to po prostu się przeniosłem nad flagę i skończyłem latać, bo flaga nie latała. Więc jak spadłem, no to spadłem prosto na nią i wygrałem. Nie no, szybkie te poziomy, jeszcze jeden, jeszcze jeden, no nie mogę się odkleić po prostu. Hedge Maze, labirynt znowu kolejny. No to Baba is you 3D. Tak próbuję ogarnąć, jak będę już babą w 3D, mogę tam sinkować i to będzie nie lada problem. Flaga jest przy czaszkach. Tam też jest napis baba, jakbyśmy musieli zrobić rock is baba na przykład i się zmieniać między paroma babami, o Boże. No to to będzie trochę problematyczne. O, wepchałem sobie kamyczek. Rock is baba, tak widzę właśnie, jakby tak miało być faktycznie. Więc spróbuję zrobić rock is baba. No bo widzę już ten napis przy krawędzi, to co innego może z tym być. Próbuję to obkrążyć, żeby nie niszczyć też sobie możliwości powrotu. Tu jakoś jest rock is baba? Jest. No gdzie jest ten rock? Tu jest rock. Podwracam sobie. Trzeba to dopchać. I teraz już rock nie jest pushem, więc tego nie dopchamy. Ale tutaj chyba spierniczyłem, trzeba jeden krok w tył. I rock is baba. Mam trzy różne baby. <laughs> To jest <laughs> taka poligamia trochę, <laughs> można powiedzieć. I w ten sposób mogę... No ale w sumie czy miało to sens? Mogłem równie dobrze po prostu wejść sobie w te kałuże tak czy siak, czy wysłać tutaj inną babę. Teraz została mi jedna baba, więc czy zmiana miała sens? Nie wiem. Nie wiem tego. Water is sink mogę zmienić. Jeśli pójdę w tę stronę.
Ale water is baba bym nie zrobił. Dobra, no to zrobiłem water is sink, no i co mi to zmienia? Fajnie było się przełączać na widok 2D. Też by było dosyć tutaj korzystne. A, i mogę chodzić po tym, czemu? I dostałem się do tego takiego korytka z drugiej strony i co tu jest napisane? Lepiej chyba tak warunki zobaczyć. Flag is defeat, to trzeba zlikwidować, żeby flaga nie niszczyła nas, tylko żeby była winem. Water is water, rock is baba. Zrobiłem tak, faktycznie. Skull. Skull is defeat, tutaj, wtedy jest. Skull is defeat, a flag is win. Czyli wystarczy, że się cofnę tam? A nie, miałem zrobić, żeby jedna baba tam pewnie została. Żeby była przed tymi czaszkami. Tak zgaduję. O, obraca mnie, nie. To chyba spierniczyłem, muszę bardzo dużo wycofać teraz. No bo po co mi w ogóle wysyłać tutaj baby, które się... Nie wiem. O, widzę siebie, widzę babę. I tu jest druga baba. <laughs> A tu jest czaszka, przez którą mogę przejść, bo nie jest defeatem, tak? Ale flaga jest defeatem. Jakoś tak to jest. Ja jestem teraz w czaszce, czy nie? Chyba nie, więc zmieniam się na babę. Nie robię tam water is sink, bo po co to robić? W takim razie przesunę sobie tutaj szybciutko to, zmieniam się na babę i do flagi. Okej, udało mi się. Trzeba było po prostu pozmieniać, a babą jedną się tam dostać. Czyli trzeba było robić rock is baba ostatecznie. No i cóż, zrobiliśmy tutaj jak na razie wszystko. Ta baba też mnie tu zastanawia z lewej strony. Następnie możemy wejść w ten świat i to już w następnym odcinku. Poziom numer 1, Baba Needs Friends, potrzebuje przyjaciół. Zobaczymy, jakie tu nowe mechaniki dojdą. Dzięki wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i papa, wygląda strasznie trochę. A, i odcinki będą co 1-2 dni, raczej co 2 dni, ale zobaczymy.